Pani Marszałek, Wysoka Izbo! Zwracam się z wnioskiem o odroczenie posiedzenia do czasu pojawienia się na sali pana prezesa N B P Adama Glapińskiego i wyjaśnienia posłom i posłankom destrukcyjnej polityki Narodowego Banku Polskiego, która doprowadziła dzisiaj do totalnej inflacji wynoszącej dziesięć przecinek dziewięć procent, która została ogłoszona zresztą w dniu, kiedy została ogłoszona pensja pana prezesa Glapińskiego za ubiegły rok, przypomnę, milion dwieście tysięcy złotych. Rozumiem, że rośnie i inflacja, i rosną pensje. Chciałabym także, żeby prezes Glapiński wyjaśnił nam, co ma do powiedzenia milionom polskich rodzin, zarówno tym, które spłacają kredyty hipoteczne, a stopy procentowe wzrosły do najwyższego poziomu od dwa tysiące dwunastego roku i których może nie być stać na spłatę tych kredytów, a także tym, którzy już dzisiaj wiedzą, że nawet jeśli należą do klasy średniej, to mieszkania w Polsce nie będą mogli sobie kupić.
Dziękuję, pani poseł, pani poseł, pani poseł.
Panie premierze Morawiecki, może także pan jest w stanie nam to dzisiaj wyjaśnić.
Pani poseł, pani poseł, czy pani mnie słyszy?
Bardzo prosimy, jest pan dzisiaj także ministrem finansów.
Pani poseł, nie będę, pani poseł, pani poseł, czy pani mnie naprawdę nie słyszy? Nie będę y, y, zapraszać pana y, Glapińskiego. Tutaj przed chwileczką skończył swoje wystąpienie na komisji. Pani poseł, porządek jest znany. Porządek jest znany, mamy tylko głosowanie.